Cześć, ja jestem Kasia, a ty jesteś?
Szymon.
A ty?
Dawid.
Dawid, a ty jak masz na imię?
Artur.
Artur.
Janek.
Jasiek.
Adrian.
Adrian, tak. Cześć, jak się fajnie ustawiliście tak od najwyższego do najniższego. Chodź, Lenko. Cześć. To ciebie już nie pytamy, bo wiemy, że jesteś Lenka, tak? To chodź, stań sobie tutaj koło mnie. Potrzebny jest ten mikrofon? <laughs> Dobrze, mówimy do mikrofonu dzisiaj, dobrze? Są wywiady. Powiedzcie, byliście w niedzielę na turnieju. Tak zwrócę się na razie do tej młodszej części, dobrze? Poczekacie chwilkę. Podobało wam się?
Bardzo.
Bardzo.
Bardzo. Było super. Te rywalizacje i w ogóle.
Rywalizacja, bo były 4 konkurencje, prawda? Pamiętacie, jakie były?
Tak. Rzucanie rękawicą, padnij, powstań i coś i walka z cieniem.
Chyba było jeszcze jedno.
Bieg bokserski.
A, prawda, bieg bokserski. Pokażecie, jak wygląda bieg bokserski? O, trener. Pokażcie, jak wygląda bieg bokserski. Super! <laughs> Dobrze, o to chodzi. Tam dzieci trenują, tak? Nie, żebyśmy nie przeszkadzali. Dobrze, jaka była druga konkurencja? Rzut rękawicą, tak? Do celu.
Tak. Mhm. Pierwsza chyba.
Pierwsza była, tak? I jeszcze była padnij, powstań. A jak to wygląda?
Tak, to była... To na końcu.
Na końcu, tak? A pokażecie, jak wygląda padnij, powstań?
Tak jak
<laughs> Taka pompka, tak? A z wyskokiem do góry? Każdy jak? Każdy inaczej, tak? Zaraz zapytamy pana trenera, jak on pokaże, tak? Zapytamy? Super. Jeszcze jedna konkurencja?
walka z cieniem.
Walka z cieniem. O właśnie, to było bardzo ciekawe, bo to chyba nie wszyscy potrafią. Ktoś, kto nie trenuje boksu, to chyba nie potrafi, prawda, Adrian? Jak wyglądają te ciosy? Może przejdę do ciebie, dobrze? Chcesz pokazać? Możesz pokazać. Jasiek, chcesz pokazać? Możesz pokazać. Też chcesz pokazać? Dobrze. I ty też? Lenka też chcesz pokazać walkę z cieniem? To pokazujemy, super. <laughs> Porozmawiajmy jeszcze chwilkę o zawodach w Kraśniku. Chciałam zapytać cię, Adrian, przypomnij, zająłeś 2 pierwsze miejsca w dwóch konkurencjach, ale też sparowałeś, prawda? Tak. Chciałam ci zadać pytanie, jak wchodziłeś na podium. Pamiętasz tą chwilę?
No tak.
Też byłeś szczęśliwy, dumny? No ciężka praca, prawda? Także...
No tak, tak.
Tak. A pamiętasz moment, że jak było takie buczenie z tyłu słychać?
Nie? A, <laughs> takie było. My słyszeliśmy i takie było dziwne, prawda, Jasiek? Co ty myślisz?
Dla mnie to było bezkonkurencyjne, bo takie niemiłe jest takie buczenie do... Jak ktoś zajął pierwsze miejsce, to pogratulować, a nie bu.
Takie dziwne. A jak powiesz, jak Adrian podchodzisz do takich zawodów, turniejów, sparingów z kolegami, czy właśnie z uczestnikami z innych miast?
Znaczy, no
Jak traktujesz? Jako sprawdzenie swoich umiejętności?
nie wiem w sumie.
Jako dobrą zabawę też, tak? A ty, Jasiek, powiedz, jak
Dla mnie to jest sprawdzenie umiejętności i wiedza, jak ktoś dobrze robi i ma większe doświadczenie, to dobrze, że z nim sparujesz, bo możesz od niego też się trochę nauczyć.
Nie. Dobrze, dobrze, fajnie, fajnie powiedziałeś. Dobrze, co was mogę jeszcze zapytać? Weźmiecie udział jeszcze w takich zawodach? Podobało wam się?
Chętnie.
Podobało. Dobrze, to dziękuję, nie będziemy przedłużać. Przypomnij jeszcze Adrian Żyłka i Jasiek.
Peda.
Jasiek, dziękuję wam bardzo. Dzięki, chłopaki.